Gryzunia. Historia o małej marmotce. Rozdział siódmy.
Ściemniało się, kiedy wiewiórki nareszcie zaczęły zwalniać. Nie nadążam za wami, pożaliła się zmęczona biegiem gryzunia. Czy wy w ogóle wiecie, gdzie jest to całe jezioro? I czy możecie chociaż przez sekundę przestać fikać koziołki i zacząć chodzić normalnie, jak porządne, szanujące się gryzonie? Ci, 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 Grota? Marmotka rozejrzała się podejrzliwie. Czyja grota? Ci, twi, twi. Lisicy? Wiewióreczki podskoczyły z uciechy i przeskakując jedna przez drugą, dały dyla nad kępą paproci. Mamrotka ostrożnie rozsunęła zasłonę zieleni i stanęła jak wryta. Oświetlona zachodzącym słońcem spoglądała na nią groźnie skalna ściana. W samym jej środku, dokładnie naprzeciwko dwóch rudych postaci, zionęła czarna dziura. Grota? Miałknęła gryzunia. Lisicy! Czy wyście kity postradały? Wszyscy wiedzą, że świstaki to przysmak wilków i lisów. Nie zdążyła jednak zrobić nawet pół kroku w tył, kiedy w ciemnym otworze mignął srebrzysty kształt. Przed skalną ścianą wyrosła potężna, szara lisica. Czy mnie moje oczy lisie nie mylą? Marmot? Gryzunia zastygła. Nie jestem marmotem, tylko marmotką, wyszeptała. Co mówisz, dziecko? Nie słyszę cię, sapnął srebrny kształt. Podejdź no bliżej, niech ci się przyjrzę. Marmotka, jestem marmotką, rzekła gryzunia i bardzo proszę, niech mnie pani nie zjada. <laughs> Zachrypiała lisica, po czym dystyngowanie przysiadła na tylnych łapach. Nie obawiaj się, dziecko. Od dawna nie jadam mięsa, spójrz. Nie mam zresztą ani jednego zęba.
Gryzunia zupełnie nie chciała podchodzić. Wierzę pani na słowo, nie potrzebuję zaglądać. Ależ podejdź, podejdź, bardzo cię proszę. Przyznam, że chętnie obejrzę sobie świstaka, który miał tupet odwiedzić lisa, a moje oczy nie patrzą już tak bystro w dal, jak niegdyś. Marmotka zebrała całą odwagę i zrobiła dwa kroki w stronę lisicy. Faktycznie, pysk miała zupełnie bezzębny. Z bliska zresztą wyglądała zdecydowanie mniej groźnie i imponująco niż z daleka. Gryzunia pomyślała, że mimo pokrywającego oczy bielma lisica wydaje się wręcz sympatyczna. Czy pani jest bardzo stara? Zapytała, zaglądając w niedowidzące oczy. Starsza niż potrafię policzyć, zaśmiał się srebrny kształt i pochylił w jej stronę. Ale od kiedy żyję, nie słyszałam jeszcze o świstaku, który kazałby nazywać siebie marmotką. Lisica była teraz tak blisko, że Gryzunia czuła na pyszczku jej gorący oddech. Hmm, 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 no coś takiego. Lisi nos kawałek po kawałeczku badał ciało świstaka. Podobasz mi się. Mów do mnie, babciu. Gryzunia odetchnęła z ulgą. Skoro pani jest taka stara, pani babciu, to pewnie też jesteś mądra, zapytała. Powiedz mi, z czym przychodzisz. Domyślam się, że te rude urwisy nie przygnały cię tutaj bez powodu. Szukam jeziora. Jeziora? No tak. Od tygodni kręcę się w kółko i zupełnie nie mogę trafić na wiodący do niego szlak. Odwiedziłam już yy, wodospad i widziałam kolejkę górską. Jedyne, co muszę jeszcze znaleźć, to jezioro. Świstak, który zgubił jezioro. <laughs> Srebrny pysk wyszczerzył się w uśmiechu. Trafił nam się podróżnik. O, przepraszam, a raczej podróżniczka. Marmotka spuściła oczy. Nie była pewna, czy śmiano się z niej, czy też ją chwalono.
Coraz bardziej mi się podobasz, rzekła lisica. Zaproponuję ci więc wymianę. Ale ja nic nie mam. Gryzunia poklepała puste kieszonki. Nie zależy mi na przedmiotach, tylko na czasie. Na czasie? Zostaniesz u mnie tyle dni, ile zajmie ci wypełnienie zadania. A co to za zadanie? Jak mi wreszcie przestaniesz przerywać, to się dowiesz, sapnęła lisica. Gryzunia złapała się łapkami za pyszczek. Idzie zima. Jak wiesz, nie jestem już taka młoda i nie mam tyle sił, co niegdyś. Z twoją pomocą zabezpieczę się na najgorsze mrozy. Pomożesz mi przytaszczyć odpowiednią ilość gałęzi, żebym mogła rozpalać ogniska, wytłumaczyła lisica. W zamian za twoją pracę wskażę ci najkrótszą i najpewniejszą drogę do jeziora Alos. Nie daj się zwieść moim wiekiem. Park znam jak własną kieszeń. Nie potrzebuję oczu, żeby wiedzieć, z której strony wstaje słońce. Alos, jak ono się pięknie nazywa, to moje jezioro. Gryzunia rozmarzyła się. Alos, kiwnęła główką. Podoba mi się wymienianie, zgadzam się. I tak pierwszy raz w historii parku Mercantour świstak spędził noc w mieszkaniu lisa. A nawet nie jedną, ale wiele. Dokładnie tyle, ile dni zajęło marmotce uzbieranie wystarczającej ilości kosodrzewiny i szyszek, żeby odegnać od starej lisicy widmo zimowego mrozu.